Jest z nami Martin Lewandowski, współwłaściciel Federacji KSW. Witam serdecznie.
Cześć, witam.
Dlaczego zrobiliście taki brzydki żart i nie puszczacie KSW na otwartym Polsacie od początku?
Myślę, że to nie do nas pytanie. W sensie, no, po części do nas, natomiast no,
No to ta część, która jest do was, właśnie ją zadaję.
ta, która jest do nas, powiem tak, no chcieliśmy oczywiście, jak wcześniej nam się udawało wszystkie gale, żeby była cała gala na Polsacie otwartym, no niestety tam pewne restrukturyzacje Polsat obecnie przeżywa. No i taka została, wiesz, taka decyzja podjęta. Wydaje mi się, że to jest związane bardziej z wyrównaniem jakby poziomu sportowego, żeby nie dawać za dużych akcentów promocyjnych KSW, tylko że lobby bokserskie pewnie jest takie, żeby jednak traktować to trochę po boksersku, to znaczy walki wieczoru dawać na otwartym, a pozostałą galę na Polsacie Sport. Tak przypuszczam, nie wiem, taką dostaliśmy odgórnie, no nie jesteśmy właścicielami Polsatu, więc ciężko nam jeszcze, <laughs> ciężko nam.
Przejmujecie.
Tak, właśnie taki mamy mały zamiar, bo nie możemy dopuścić do tego, żeby MMA na tym cierpiało, więc stwierdziliśmy z Maćkiem, że kupimy po prostu Polsat.
Co z przeciwnikiem Janka Błachowicza?
No, tam kolega Dave
No właśnie, czy to jest
lekko koloruje temat, no bo Amerykanie nie potrzebują wizy do Stanów Zjednoczonych, do Polski, przepraszam.
do Polski?
Wynika to, taką my dostaliśmy informację od ludzi, którzy jego reprezentują, że nie popłacił jakichś alimentów i dlatego nie przyjedzie. Znaczy nie przyjedzie dlatego, że nie popłacił alimentów, starał się o paszport i rzeczywiście no jakby państwo USA nie pozwoliło jemu opuścić kraj. I to jest główny powód, a nie to, że wiza, no bo wizę on nie potrzebuje, więc no ale niestety jest to na tyle nieodpowiedzialne zachowanie, no że wiesz, tu brak mi słów. No ale mamy zastępstwo, wydaje mi się, znacznie ciekawszy zawodnik, powinien być znacznie lepiej rozpoznawalny i znacznie lepiej przyjęty.
A czy możemy poznać nazwisko?
Słuchaj, wolę nie dzisiaj, no nie.
A inicjały chociaż? <laughs>
Pierwsze jest na M.
A M.
No.
Mann? Krzysztof Mann?
Misztal. Tak, dokładnie.
<laughs>
Więc dzisiaj wieczorem myślę, że już będzie na tyle dopięty temat, że będziemy mogli poinformować do momentu, kiedy nie mamy kontraktu podpisanego i nie mamy, wiesz, wszystkich uzgodnień dopiętych, to nie mówimy, no ale jest zastępstwo, no. Niestety, no sport ten akurat jest...
No w poprzedniej gali przeciwnik Mameda nie przyjechał.
No ja ci powiem, że w ogóle żadnej gali nie zrobiliśmy. To jest przykra prawda, żadnej gali nie udało nam się zrobić, wiesz, w tym składzie, który planowaliśmy na samym początku, tylko niestety zdarzają się kontuzje, no jakoś wyjątkowo w MMA jest to niefortunne, nie wiem, Brak odpowiedzialności ze strony zawodników, brak umiejętności przygotowywania się w odpowiedni sposób. No nie wiem, na czym to polega. Znaczy, to są te elementy i jeszcze właśnie z cyklu wiza, nie wiza, nie wiedział, że nie może, nie ma paszportów, papierów sobie nie załatwił i tak dalej.
A jaki komentarz do tego, że Jerome Le Banner walczył w ostatnim tygodniu w Japonii? To chyba było też dosyć nieodpowiedzialne zachowanie.
Zgadza się. Zresztą od początku mówiliśmy, że chcielibyśmy, żeby do tej walki nie doszło, natomiast no tak.
Wy wiedzieliście, że ta walka będzie miała miejsce?
Wiedzieliśmy, no nie ma tam takich rzeczy, że wiesz, zawodnicy raczej mają, wszyscy mają w kontraktach napisane, że i podpisują się pod tym, że 6 tygodni przed walką w KSW nie będą żadnych pojedynków toczyli, nawet nie wiem, w cyrku. No niestety, no już jakby, wiesz, no Jerome jest na takim poziomie zawodnikiem o takiej klasy, że no nie mogliśmy wymagać, bądź też zmusić, a dwa, no wiesz, no w jakimś tam stopniu no musieliśmy uznać to, że miał to wcześniej zaplanowane, więc no tylko dla KSW no nie chciał tego.
No chyba na szczęście nie doznał żadnych kontuzji.
No na razie nic nie wiemy, wierzę, że wszystko jest okej, na pewno to jego jakoś tam osłabi, niepotrzebny jest taki start. No może to też jakaś ze strony Jeroma wyjdzie jakieś, nie wiem, lekceważenie, może później będzie właśnie po przegranej walce mówił, ach, gdybym nie walczył w Japonii, to bym Różalowi pokazał, bo może być i taka śpiewka. Ciężko powiedzieć, no na razie jest wszystko okej, nie mamy żadnych, wiesz, informacji, że coś się stało.
Karta walk, pierwszy raz od bardzo dawna, o ile nie pierwsza, zawiera aż 3 walki w wadze ciężkiej. Czy to triumfalny powrót tej kategorii wagowej do KSW?
Chcemy rozwijać, wielokrotnie powtarzaliśmy, że jest on, ta nasza w ogóle ta kategoria wagowa w Polsce jest słabo rozwinięta, no i też już nie tylko z tą kategorią, ale i z innymi. No chcemy coraz więcej zawodników przy tych kategoriach gdzieś tam ogrzewać, tak? No akurat też tak wyszło, to nie było jakoś, że chcieliśmy, bo wtedy pewnie byśmy zagrali nie jako Unfinished Sympathy, czy przygotuj się na piekło, tylko powrót, nie wiem, Tytanów albo coś takiego, nie? Więc no trochę przez przypadek w tym sensie, że no Różal ze względu na Płocki dawno, dawno planowaną.
Czyli tak trochę przez przypadek wyszło.
Chcieliśmy Bedorfa, bo tak samo jego start był odkładany, nie teraz, nie teraz, tam jego i prywatne rzeczy, i dziecko i tak dalej, więc jakby wyszedł Bedorf, no i panowie, którzy też tak, też byli zapowiadani długo, no i akurat to był najlepszy moment.
Kamilowie.
No musimy sobie zdać sprawę, że my też mamy jakieś plany na kolejne gale, mamy jakichś zawodników i no i mogłoby się po prostu dla nich też miejsce tam nie znaleźć, nie mogłoby się znaleźć w karcie walk.
A parę słów może o tym młodym zawodniku Anzor Azhiev, tak? To jest Polak czeczeńskiego pochodzenia. Co to jest za zawodnik? To jest chyba nie jest szerzej znany.
No, poza tym, że wygrał u nas, kompletnie zdeklasował swoich przeciwników w kategorii 66, czyli wygrał Puchar KSW podczas pierwszego amatorskiej ligi. Wtedy już się zainteresowaliśmy nim właśnie przez jakby genetykę, i w ogóle, wiesz, jakby sposób walki.
Polacy czeczeńskiego pochodzenia w Polsce dobrze walczą, można zauważyć.
No myślę, że nie tylko jakby Polacy czeczeńskiego pochodzenia, tylko w ogóle Czeczeni, no mają tą chyba walkę mocno we krwi i widać, wiesz, no są pewne nacje, które są w jakimś stopniu, no nie wiem jak to nawet nazwać, no ukierunkowane, predysponowane, no to dokładnie, czy tam powiedzmy, wiesz, ciemnoskórzy w innych sportach, wiesz, jakąś tam królują, tak, czy to w koszykówce w Stanach Zjednoczonych, no to też się nie bierze, że po prostu się akurat zrodziło kilku, tylko że genetycznie jakoś tam mają dobre uwarunkowania ku temu.
Jak Brazylijczycy może, coś takiego. Pomijając dwie walki wieczoru, która walka zapowiada się najatrakcyjniej dla widzów? Jakby pan polecił, którą obejrzeć?
Nie wiem, to zależy dla jakich widzów. Są tacy, którzy przyjeżdżają dla niewyrobionych.
No niewyrobionych.
Oj, no to ci powiem, że no wiadomo, no można najmniej się spodziewać po tych pierwszych dwóch walkach, choć wydaje mi się, że Anzor naprawdę pokaże fajny taniec na ringu. Kamil i Kamil też wydają się być bardzo zdeterminowani, głodni sukcesu, więc też nie odpuszczą łatwo. Zobaczymy, ile też im serca, znaczy serca do walki to im wystarczy dużo, ile im tak naprawdę tak zwanej pompki wystarczy, tak, na ile po prostu ta walka będzie jednorundowa, na ile i w jakim stanie do drugiej rundy wytrzymają, ale zapowiada się, no wiesz, ciężko powiedzieć, czasami jest tak, że walki, które, tak, że Róża Lebanera może się okazać, że to będzie najnudniejsza, najmniej ciekawa walka, a właśnie ten Anzor z Daną okaże się, że będzie super atrakcyjna, bo będzie 2 minuty, po prostu 2 minuty, dwie rundy pięknych wymian, tak, i całe piękne MMA.
Nieprzewidywalny sport.
Ciężko powiedzieć. Ja myślę, że jeżeli ktoś pierwszy raz usiądzie przed telewizorami, czy gdzieś Polsat Sport, a później na Polsacie otwartym, to sądzę w każdej walce zobaczy coś fajnego.
I ma Polsat Sport.
No też staramy się tak jakby układać w karty walk, tak, i dobierać takich zawodników, którzy właśnie mają emocjonować. Oczywiście my nie wpływamy na to, jak kto sobie jaką strategię założy na daną walkę, natomiast no, wiesz, zestawienia mają być właśnie ciekawe. Nie szukamy nudnych przeciwników z nudnymi w ogóle, wiesz, rekordami, z nudnymi walkami, przeciwnikami, z którymi toczyli, czy też na galach jakichś, tylko że po prostu, no wiesz, no, ta widowiskowość się liczy.
Nie mogę sobie odmówić przyjemności zapytać o komentarz w sprawie walki na konkurencyjnej gali MMA Attack 2, hardkorowy Koksu kontra Marcin Najman.
Myślę, że pozostawię to bez komentarza, bo to jest, wiesz, za dużo słów poszło, więc powiem...
Okej, czyli co, widzimy się w Płocku 25 lutego.
Tak jest.
Dziękuję za rozmowę.
Dzięki. Pozdrawiam.
Miss Ahola, it's time. So fast. It's working. Oh, it's working. I can feel it. I'm feeling it! Stacker 2, 6-hour power. Extreme energy shot. Feel it fast. Energy that lasts. No crash. Now I'm ready.